Witajcie, moi drodzy, jestem Rudy i witam was na moim kanale, a dzisiaj oczywiście nagrody za ligę weekendową, tak jak w poprzedni piątek. Tym razem udało mi się lepiej. Lepiej, dziesięć winów, czwarta ranga, więc będzie paczka z Hero, tam chyba nie ma żadnego osiem siedem plus, więc pewnie, a czy osiem siedem plus do osiemdziesięciu siedmiu, więc będzie, będzie można coś fajnego trafić. sześćdziesiąt tysięcy monet, fajne paczuchy, niewymienna paczka z Hero, oby coś z tego Hero y, dało. To by było coś niesamowitego. Oczywiście już przechodzimy do sklepiku i zobaczymy. osiemdziesiąt tysięcy monet na koncie, czy coś odda, czy nie odda, zobaczymy. Tu mam dwadzieścia, dziesięć wymienna, paczka jednego złota, bo tu mam chyba paczki z informami. Zacznijmy paczki z informami, one są wymienne. Mam nadzieję, że może Lewandowski w lepszej wersji trafia na mało kautu, L S, jakiś skrzydłowy. Yy, Dawid Saszwili. Dobra, ile on kosztuje? dziesięć koła. Więc yy, na razie sobie go wyślemy na listę transferową, żeby był. Na razie nie sprzedajemy go. Dobra, kolejna paczka Team of the Week. Baba jakaś, bez walkoutu. Co to może być? Może nie będę skipował. L P, Hiszpania, N W Z, to jest chyba ta amerykańska liga. I kto to jest? Nie mam pojęcia. New York. Chyba. Homany osiemdziesiąt cztery. Ester. No ale tak szczerze, overallowo git. Overallowo git, jeśli o to chodzi, jeśli o informa. O, trzynaście. Więc ona nic nie warta, więc to też wyślemy na listę transferową. Niech se to leży elegancko. Yy, no paczka osiemdziesiąt trzy, no bohatera na koniec, nie? A otwórzmy, otwórzmy paczkę osiemdziesiąt siedem plus. A co? Na pewno jest walkout. Nie mów, że F K Payer, P S, Anglia. To tam jest na P S z Anglii osiemdziesiąt siedem plus. Arsenal. Mid? A, mogło być lepiej, tak szczerze. Mógł być by jakie Mbappe. Ona wymienna, ile ona kosztuje w ogóle? Z dwadzieścia koła. Dobra, na razie to są na listę transferową, również ją damy. Liczyłem, że coś będzie lepiej, będzie lepiej. Okej, dobra, bohater. Dobra, no to co? Wymienną dziesięć razy osiemdziesiąt trzy plus. Zobaczmy, czy będzie jakiś walkout. No musi być, dawaj. Jest walkoucik. Napastnik. Niemcy, Pop chyba, nie? Pop, Pop, Popica. Zobaczymy. Nie, Bayern München. Co to tam jest? Nie ma double walkoutu. Schüller! Ty, w sumie nawet spoko ma statystyki, nie? W sensie tempo. No oczywiście my nią nie będziemy grali, no to to na transfer. Tutaj będziemy mieli cyk, cyk, okej. No liczyłem, że coś lepszego wyleci. Liczyłem, że coś takiego. No dobra, no niewymienne dwie paczki. No może tutaj, może tutaj coś fajnego. Oj, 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 nie ma żadnej, nie ma walkoutu, naprawdę. L O, Szkocja, Robertson, osiemdziesiąt pięć overalla.
Liczyłem, że coś fajnego będzie. Ojeju, ile tutaj niewymiennych tych. Tapsoba, Tapsoba nie jest, Immobile, Varane. W ogóle Varane coś jest warty? Olise, Immobile, Varane. A, czyli ci są już ten, tego z... Tego, więc no niestety na Quixel. No, nie urwało z tych nagród, nie urwało z tych nagród, no ale może bohater, karta, czy paczka bohatera. Może coś takiego da do składu, że będzie miód malina. Proszę tylko nie ten bramkarz. Jakaś baba. Jest jakaś baba, S P, Anglia, nie wiem, nie wiem co to, to może być w ogóle, ale zobaczmy. Hero, na pewno Hero, ale co to jest? To jest Williams. Ty, ale ona ma fajne statystyki. Ona nie ma złych statystyk, tak szczerze. No ale baba, no ale baba. I tak z ciekawości oczywiście zobaczymy, ile ona kosztuje. E, sto k, to nie ma tragedii, no ale paczka, kurde, mogła, mogło być coś lepszego, chociaż możemy sobie ją przetestować na S P. No kurczę, liczyłem na coś szczerze dobrze, dobrego i lepszego. No nic, no nic, tak by to było, moi drodzy. Ja jeszcze sobie sprawdzę, tak z ciekawości, aby ją tam wrzucić, no za Kamawingę ona by może, ona chyba S P D nie ma. Ale zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Więc moi drodzy, ja kończę. Tak wyglądają moje nagrody za dziesięć winów. O kucha. Więc jak, jakie są karty piłkarskie. Ona nie trafiłem z raszu totalnego Mbappe ani Cristiano Ronaldo, szkoda. Ale moi drodzy, ja kończę. Oczywiście pamiętajcie, streamki na Kiku. Zapraszam serdecznie. Ja lecę. Nara.